Dzisiejszy filmik będzie o presji i o tym, jak my możemy nawet niechcący tą presję na dziecku z trudnościami w jedzeniu wywierać. Ten filmik nagrywam na prośbę rodziców, z którymi współpracujemy, dlatego że my z tymi rodzicami bardzo intensywnie pracujemy nad tym, żeby tą presję usunąć i wspieramy ich w tym bardzo i oni się w tym temacie bardzo wysilają. Ale bardzo ważne jest też, żeby również pozostałe osoby z otoczenia dziecka nie wywierały na niego presji, jeśli chodzi o jedzenie. Tak więc z tego filmu skorzystać mogą na pewno rodzice, którzy już są w procesie wspierania swojego dziecka. Oni mogą wtedy jeszcze raz sobie przeanalizować, czy na pewno ze wszystkich obszarów tą presję udało mi się usunąć. Pewnie nie, bo to jest proces i to jest bardzo trudne, ale jakby ten filmik pokaże, nad czym jeszcze, gdzie tutaj mogę jeszcze popracować. Z tego filmiku mogą też skorzystać rodzice, którzy jeszcze tak aktywnie nie zaczęli współpracować i dopiero uczą się tego, jak mogą wspierać swoje dziecko z trudnościami w jedzeniu. Ale bardzo ważne jest, że ten filmik przede wszystkim może być taką dużą pomocą dla osób, które są w otoczeniu dziecka, właśnie dla osób z przedszkola, dla babć, dziadków, niań, różnych innych specjalistów, którzy pracują z dzieckiem. Ponieważ usunięcie presji jest jednym z kluczowych czynników, które decydują o sukcesie w poradzeniu sobie z takim wyzwaniem w jedzeniu naszego dziecka. Presja jest bardzo szkodliwa, wzmacnia lęk, wzmacnia niechęć i sprawia, że dziecko się szykuje do walki i całą energię kieruje na to, żeby poradzić sobie z otoczeniem, a nie wtedy tej energii już brakuje na to, żeby radzić sobie z swoim realnym wyzwaniem, żeby zwracać uwagę na to, jakie ja mam kompetencje, możliwości, co mówi moje ciało, co mogę zrobić, co nie. Ten filmik chciałabym podzielić na takie dwie części. W pierwszej części chciałabym omówić w ogóle, czym jest presja i jak wiele ma twarzy, żeby pokazać, w jakich sytuacjach tą presję my możemy stosować, nawet o tym nie wiedzieć. Ale w drugiej części chciałabym krótko też powiedzieć, wyjaśnić, dlaczego ta presja jest taka niekorzystna i co mówią na ten temat badania naukowe, bo my niby wiemy, że zmuszanie nie jest dobre. Coraz częściej się o tym mówi, Ale czasem z drugiej strony jakby tak trochę tak zachęcić to dziecko mocniej, tak trochę popchnąć je w kierunku jedzenia, nam się wydaje, że nie zaszkodzi, a mamy takie poczucie, że aktywnie pomagamy naszemu dziecku. Tak wcale nie jest. I o tym bym chciała też powiedzieć w tym filmiku. Mówiąc o presji, która może być wywierana na dziecko, jeśli chodzi o jedzenie, to zazwyczaj przychodzi nam na myśl taka sytuacja, taki obrazek, w którym dziecko siedzi w foteliku do karmienia, jeszcze przepięte z pasami, no i ono nie chce za bardzo jeść, ale my tam po prostu karmimy je trochę na siłę, może trochę tam zabawiamy, ptaszek leci, no i wciskamy tą łyżeczkę do ust. No i jest to taka presja już bardzo widoczna, a nawet bym bardziej powiedziała, to już nie tylko presja, a przemoc, bo to bardzo narusza granice dziecka. I ona jest oczywista i w większości u nas jakby pojawia się taka świadomość, że to nie jest dobre, tak? Czasem oczywiście stosujemy coś takiego jako rodzice, kiedy jesteśmy pod ścianą i nie mamy innych strategii. I wtedy nasza jest w tym rola, żeby pokazać, że te inne strategie istnieją, ale jest to na pewno presja taka bardzo istotna, a nawet właśnie zachowanie już przemocowe. Natomiast presja może mieć bardziej subtelne formy. Na przykład kiedy my staramy się co chwilę pytać dziecko o jedzenie. Słuchaj, a ty jesteś głodny, a może byś teraz coś zjadł? Popatrz, a mam teraz coś dobrego. A zobacz, chodź, spróbujesz, a weź tylko gryzka. Czyli takie ciągłe otaczanie dziecka pytaniami, ofertami jedzenia, spróbowania, to też jest presja, bo dziecko jakby widzi, że nam bardzo, bardzo, bardzo zależy i gdzie się da, to próbujemy wcisnąć, zapytać, popytać i tak dalej. I niby to są pytania, na które przecież zawsze dziecko może odmówić, ale jeśli my co chwilę je ponawiamy, no to tak jak my byśmy słyszeli odpowiedź, że dziecko mówi nie, ale jej nie wierzyli i za 10 minut znowu trzeba zapytać. Więc ciągłe pytanie, ciągłe nagabywanie, ciągłe oferowanie dziecku jedzenia jest odczytywane przez nie jako presja. Presja może być także odczuwana przez dziecko, kiedy my je oceniamy, nawet w taki niebezpośredni sposób. Na przykład mówimy w towarzystwie, nie, wiesz co, dobra, jego to w ogóle nie pytaj o jedzenie, bo to jest oczywiste. Jego to nie ma co brać pod uwagę, bo on i tak jest swoje, on wiesz, on tego i tak nie ogarnie, wiesz jak on je. Czy takie publiczne przyklejanie etykiety. Nie, on w ogóle, wiesz jak on je, dziwnie, inaczej, nie tak jak my. Czyli trochę jakby nie należy do nas, no bo on czy ona je inaczej. I my często nawet się nie zastanawiamy, nie mamy złych intencji, kiedy to mówimy, ale to jest jednak stawianie takiej granicy, ponieważ jesz inaczej, my tego nie rozumiemy, w ogóle dziwnie jesz, nie chcesz jeść, ciągle z tobą jest problem, no to trochę się podzieliliśmy na nas, tych, co jedzą normalnie i pięknie, i na tych, co mają ten problem, wiesz, jak on je, prawda? To też jest taka presja, bo nikt z nas nie lubi być outsiderem.
I taką osobą z taką negatywną etykietą niejadka, osoby problemowej. Presja to są także nagrody. No i tutaj to jest już bardziej oczywiste, aczkolwiek nadal dość powszechnie stosowane w przedszkolach, czy nawet przez różnych specjalistów. Nagrody za to, że dziecko coś zje. Nagrody za to, że dziecko coś spróbowało, bo je do tego zachęcaliśmy. Jak spróbujesz, jak poliżesz, jak zjesz, jak ugryziesz, no to dostaniesz naklejkę, buźkę, słoneczko, cukierka. To są też te wszystkie takie zasady. Ciasteczka dostaną tylko ci, którzy pięknie zjedzą, tak? Deser może być tylko po pięknie zjedzonym obiadku. Naprawdę, jak spróbujesz mięsa, to pojedziemy do Disneylandu, obiecuję. To jest bardzo duża presja, czyli stawiamy poprzeczkę, bardzo często nawet nie jesteśmy do końca pewni jako rodzice, no bo nie mamy takiej wiedzy, czy w ogóle to jest możliwe, żeby dziecko, czy ma fizyczne takie umiejętności, żeby to spełniło i do tego oferujemy dużą nagrodę. Jak nagroda, to również kara. Stosowanie kar też jest formą potężnej presji. I tutaj też często, mimo że wiemy, że kary to tak jakby to nie jest dobry sposób na wychowanie i na radzenie sobie z niejedzeniem dziecka, ale gdzieś tam czasem nas kusi. Coś w stylu nie wstaniesz od stołu, dopóki nie zjesz wszystkiego. O nie, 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 nie pójdziesz na dwór albo nie włączę ci bajki, jak nie zjesz do końca tego wszystkiego. Czy na przykład mówienie, wiesz co, za chwilę jak będziesz ty tak jadł, to pojedziesz do szpitala albo zasłabniesz, bo nie będziesz miał sił, zobacz jak ty wyglądasz. No to też jest, to niby wygląda na mówienie o naturalnej konsekwencji, ale to wzbudza jeszcze większy lęk u dziecka i ono nie za bardzo wie, co ma z tym zrobić, ono po prostu czuje wielką presję, że powinno jeść inaczej. Ale to niestety nie powoduje, że nagle pójdzie po rozum do głowy i faktycznie chwyci za kotleta. No oczywiście już nie mówię o takich karach czy straszeniu już grubego kalibru, czyli babci serce pęknie, jak tego nie zjesz, bo tyle się nagotowałam, zobacz, to jest takie pyszne, no naprawdę babci będzie bardzo przykro, tak? Albo jak ktoś częstuje nasze dziecko i mówi, no zjedz, par dziewczynce będzie cię przykro, zrobisz mu przykrość. To też jest forma potężnej presji, no bo gdzieś tam konsekwencją tego, że ja nie jestem w stanie czegoś zjeść, to jest to, że ja kogoś zranię, że komuś będzie przykro, że stracę przyjaciół, że będę sam i tak dalej. Czyli jest to forma kary.
Oczywiście, że jakby bardzo często my się staramy to wszystko robić w dobrej intencji, bo my chcemy, żeby nasze dziecko było zdrowe i jadło bez problemu, natomiast to utrudnia mu drogę do samodzielności, do takiego zrozumienia, po co jest to jedzenie, do pewności siebie, więc to mimo, że często chcemy dobrze, to bardzo negatywnie wpływa na nasze dziecko. Jest jeszcze jedna forma presji, która jest niebezpieczna, czyli na przykład jest to forma nadmiernej kontroli, kiedy opiekun daje do zrozumienia, że wybory dziecka nie są dobre, czyli że na pewno dziecko zjadło za mało albo nie to, co powinno zjeść. Czyli opiekun daje do zrozumienia dziecku, że na przykład zjadło niewystarczająco dużo i to są te sytuacje, w których my mówimy nie, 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 jeszcze 5 łyżeczek. Nie, ale jeszcze musisz, jeszcze wszystkiego nie zjadłeś, tak? To są te słynne za mamusię, za tatusia, za babcię, za dziadka. Czyli nie ma w tym, dziecko nie uczy się, że powinno zastanowić się, co u mnie, czy ja już mam pełen brzuszek, jak ja się z tym czuję, tylko właśnie, no, czy moja mama, tata, babcia, pani w przedszkolu każe mi jeszcze, czy nie. Czyli to jest w ogóle jakby rozwadnia nam cel jedzenia, prawda? Nie po to, żebyśmy my byli najedzeni, nie po to, żebyśmy my się zatroszczyli o siebie i żeby nam było dobrze, tylko żeby zadowoleni byli opiekunowie. Inna forma kontroli to może iść w kierunku tego, co dziecko je. Czyli dziecko na przykład zjadło, mamy poczucie, że się najadło, no ale nie jesteśmy zadowoleni z tego, że wybrało tylko produkty na przykład węglowodanowe, tak? Albo no właśnie mówimy, ale jak to już? Tylko ziemniaczki bez mięska? Nie, bez mięska to się nie liczy, słuchaj, chociaż jeszcze 2 kawałeczki mięska, tak? Albo nie, zobacz, jeszcze tylko napij się kompociku, bo tam jest dużo witamin, a ty tak słabo wyglądasz. Czyli znowu poprzez kontrolę, mimo że kierują nami dobre intencje, wywieramy presję na dziecko. Oczywiście, że jest tak, że większość opiekunów, szczególnie właśnie tych blisko związanych z dzieckiem, czyli rodziców, babć, dziadków, jest w nich bardzo dużo lęku i niepokoju. I oni widzą, że dziecko po prostu podejmuje złe decyzje na początku i faktycznie zjada nie tyle, ile potrzebuje, nie jest w stanie rozszerzyć sobie diety.
Ale to jest, to sobie omawiamy i opracowujemy już podczas programu terapii, co można zrobić, żeby dziecko nauczyć podejmować dobre decyzje, żeby ono miało kompetencje do tego, żeby wiedziało, czy już jest najedzone, czy nie, żeby umiało sięgać po inne produkty. Natomiast, żeby do tego dojść, to trzeba zlikwidować presję i właśnie taką kontrolę: musisz jeszcze zjeść, ale musisz jeszcze zjeść tamto, ale ja chcę, żebyś jeszcze tamtego spróbowało, bo bez tego to deserku nie dostaniesz, prawda? Czyli taka nadmierna forma kontroli też może być przez dziecko odczytywana jako presję. I bardzo często tak naprawdę jak rozmawiamy o tej presji z rodzicami i ze specjalistami w naszym zespole, to dochodzimy do bardzo ważnego wniosku, że tak naprawdę jeśli my mamy intencję w sobie taką, że my byśmy chcieli zrobić, żeby to dziecko w końcu zaczęło jeść normalnie, albo tak jak inni, tak jak my byśmy chcieli, chcemy wpłynąć na jego zachowanie, żeby w końcu zaczęło jeść, to jeśli taką mamy w środku intencję i taką myśl, to niezależnie jak ją opakujemy, czyli jakich słów użyjemy, jakim tonem głosu powiemy, czy będziemy się uśmiechać, to to i tak będzie odczytane jako presja. Dlatego, że kluczem do tego, żeby z presji zrezygnować, jest wewnętrzne przekonanie, że ja nie jestem w stanie zmusić innych, w tym mojego dziecka, innych bez względu na wiek, do tego, żeby robili to, co ja chcę i to, co ja uznaję za słuszne. Oczywiście im młodsze jest dziecko, tym bardziej jestem w stanie zmusić je siłowo, tylko, więc to nie, może nie tak, że nie jestem w stanie zmusić, tylko jestem w stanie zmusić, ale niestety z dużą szkodą dla jego rozwoju. Jeśli chcę wspierać zdrowy rozwój swojego dziecka, to muszę zrezygnować z różnych form przymusu. Czy to znaczy, że jestem bezradny i że już nic nie mogę zrobić jako opiekun i tylko po prostu czekać i mieć nadzieję, że moje dziecko nagle stanie się cud i zacznie jeść? Na pewno nie, bo cuda się zdarzają, ale to może nie być najlepsza strategia w tym przypadku. Natomiast co my możemy zrobić? To jest oczywiście jakby nasze podejście jako specjalistów KREBS w trudnościach jedzeniowych, ale rolą rodziców, opiekunów, specjalistów jest bardzo umiejętne tworzenie środowiska i kontekstu do tego, żeby umiejętności, których dziecko potrzebuje, mogły się pojawić. To oznacza, że jeśli ja widzę, że moje dziecko nie ma takich, takich i takich i takich jeszcze umiejętności, które są niezbędne w jedzeniu, a na konsultacjach sprawdzamy, jakich umiejętności dziecku brakuje, to ja na przykład współpracuję z różnymi specjalistami, Z logopedą, z fizjoterapeutą, żeby moje dziecko tych umiejętności nabyło. Ja buduję środowisko odpowiednie, między innymi właśnie na przykład zabieram presję, ale tak organizuję posiłki, żeby dziecko miało bardzo dużą ekspozycję, żeby uwzględnić możliwości, żeby ono miało bardzo dużo sukcesów w kontakcie z jedzeniem. Czyli muszę też wiedzieć, z jakimi produktami jest, na jakim etapie, jeśli chodzi o umiejętności jedzeniowe. W tym wszystkim pomagamy i to jest bardzo dużo pracy, aktywnego działania. Ale to działanie idzie w kierunku tworzenia środowiska, kontekstu, wspierania dziecka, dawania mu narzędzi, uczenia go strategii, dodawania mu sił, wyposażania go w umiejętności, a nie w stronę przymusu i presji, bo to bardzo często jest szkodliwe. Tak więc to jest też duża praca taka wewnętrzna, jeśli chodzi o opiekunów, prawda? Żeby zdać sobie sprawę, że to, co ja mogę zrobić, to jestem ja sam. A ja sam mogę tworzyć środowisko, ale nie mogę siłowo zmuszać dziecko do zmiany zachowania, bo to po prostu jest potem bardzo niekorzystne. Więc mogę się zastanowić, do jakiego jeszcze mogę specjalisty się udać, może skonsultuję się z kimś, żeby tu jeszcze daną umiejętność u dziecka uzyskać. Jaki produkt dzisiaj na stole mogę włożyć, żeby moje dziecko miało ekspozycję, radość i pozytywne skojarzenia z jedzeniem. Jak jeszcze mogę mu pomóc się pewniej czuć przy stole? Jak jeszcze mogę mu pomóc, żeby lepiej rozumiało, co się dzieje z jego ciałem i dlaczego reaguje w ten, a nie w inny sposób, żeby się czuło kompetentniej, czuło, że ogarnia i kontroluje swoje życie. Tak więc to są rzeczy, nad którymi my jako opiekunowie możemy działać i to bardzo dużo, bo to tak naprawdę pomaga dziecku zmienić swoje umiejętności, zachowanie i postawę względem jedzenia. Czyli wiemy, jakie oblicza ma presja. Likwidowanie jej to jest ciągły proces. Tego się nie da zrobić na raz, że wiemy już, że tego nie wolno robić, już więcej tego nie będziemy robili. My się tego ciągle uczymy, ale świadomość tego, co jest presją i co wpływa szkodliwie, ma niezwykłą siłę, bo nawet jeśli będziemy nadal, zdarzać nam się będzie jeszcze trochę przycisnąć dziecko przy jedzeniu, to jak tylko się zorientujemy, że właśnie oto teraz wywarliśmy presję na dziecko, to najlepsze, co możemy zrobić, to po prostu je za to przeprosić. Powiedzieć: słuchaj, okej, ty się uczysz nowych postaw i umiejętności względem jedzenia i ja się uczę wspierać cię w tym procesie, a to nie było Fajne, co zrobiłem. Po prostu przeprosić. To też jest fajna, fajna rzecz. Tak więc podsumowując, w tym filmiku udało nam się omówić różne formy presji, pokazać, że ona może mieć bardzo subtelne oblicza. Oczywiście nie jestem w stanie wyczerpać tego tematu, bo przykładów różnych form presji można by mnożyć i najlepiej analizować konkretnie sytuację poszczególnych rodzin już indywidualnie na konsultacjach. W kolejnej części filmiku, na którą już teraz serdecznie Was zapraszam, postaram się omówić to, dlaczego presja tak bardzo szkodzi naszym dzieciom i co na ten temat mówią badania. Natomiast jeśli uznajecie Państwo, że taka forma wsparcia, wiedzy wydaje się Wam korzystna i chcecie jak najwięcej takich filmików, to będzie mi bardzo miło, jeśli dacie znać o tym w komentarzach albo zasubskrybujecie mój kanał. Jest to dla mnie taka informacja, że faktycznie warto poświęcać na to czas i energię, no bo w innej sytuacji nie mam możliwości dowiedzenia się o tym i kontaktu z Wami. Serdecznie pozdrawiam i do zobaczenia w drugiej części filmiku.